Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam do odcinka, w którym pokażę i omówię soundbar S180 firmy real-el. Zapraszam do oglądania. Na początek powiem, że do tej pory byłem takim sceptykiem, jeśli chodzi o takie gadżety, których sam dotąd nie używałem, a oczywiście mowa o soundbarach. Mój pogląd na urządzenia audio obejmował zwykle zestawy głośników 2.1, kolumn podłogowych 2.1 czy choćby zwykłych słuchawek. Czy zaprezentowany dziś soundbar wart będzie zakupu i używania go w domu? Przekonajmy się zatem razem. Urządzenie, mimo iż ukazało się na rynku przeszło 2 lata temu, to myślę, że w Polsce wciąż jest mało znanym i popularnym jeszcze soundbarem, zwłaszcza że w takich popularnych, znanych marketach, sieciówkach typu RTV, AGD, no raczej takich powiedzmy mniejszych firm się nie pokazuje. Produkt zapakowany jest starannie jak większość sprzętu. W kartonie znajduje się także minimalistyczna instrukcja obsługi napisana w trzech językach: polski, ukraiński i rzecz jasna estoński, bo przypominam, że produkt jest produkcji estońskiej. Urządzenie po rozpakowaniu prezentuje się bardzo ładnie. Zwarta konstrukcja oraz grube tworzywo sztuczne sprawiają wrażenie wysokojakościowego towaru, który przyjemnie leży w dłoni. Z przodu za maskownicę robi metalowa siateczka z centralnie umieszczonym pokrętłem głośności. Przedniemu panelowi uroku dodaje podświetlenie RGB, włączane i wyłączane dotykowym przyciskiem umieszczonym z góry obudowy. Niestety nie zmienimy tu w żaden sposób trybu kolorów, no chyba że jest jakiś sposób, którego ja nie znam. Fabrycznie kolory zmieniają się automatycznie, czyli ustawiona jest popularnie tęcza. Włączanie i wyłączanie przycisku lub trzymanie go dłużej nie zmienia nam trybu kolorów, możemy jedynie włączyć, wyłączyć i tyle. Głośnik wyposażony jest w dwa przetworniki o średnicy 45 mm o łącznej mocy 6 W oraz wbudowany wzmacniacz zasilany przewodem USB. Ten sam przewód zasila także podświetlenie RGB w naszym soundbarze. Zestaw głośników można podłączyć do dowolnego portu USB w komputerze lub laptopie. Za źródło dźwięku odpowiedzialny jest kabel sygnałowy mini jack 3,5 mm. Kabel jest na tyle długi, że sięgnie do laptopa lub komputera postawionego na podłodze i tak na moje oko mierzy on około 120 cm. I teraz najprzyjemniejsza część tego programu, czyli testy urządzenia. Ogólnie nigdy nie spodziewałem się zbyt wiele po urządzeniach, które mają 6 W mocy i zasilane są jedynie z gniazdka USB, ale biorąc pod uwagę, że to tylko 6 W i to, że urządzenie nie potrzebuje dodatkowego źródła zasilania w postaci kabla sieciowego 230 V, to wiele zmienia, bo jak się okazuje, zestaw gra naprawdę dobrze.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Roll back down, my ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up.
Przyzwyczajony do tego, że zwykle takie głośniki 6W nie grają ani za dobrze, ani za głośno, to w tym przypadku testowany soundbar gra zarówno głośno i dobrze. Imprezy grubej z tego się nie zrobi, ale jako produkt, który ma zastąpić kiepskiej jakości dźwięk z laptopa czy choćby przeciętne słuchawki nauszne, to jest to naprawdę godne polecenia rozwiązanie. Zainstalowane przetworniki 45 mm na dużych membranach doskonale oddają wysoką jakość i niską barwę dźwięku. Przy odtwarzaniu zwłaszcza filmów akcji czy muzyki da się słyszeć coś, co imituje przyjemne niskie tony. Jeśli dopasować swoje oczekiwania do produktu, który kosztuje niecałe 80 zł oraz to, że w tej cenie mamy dobry dźwięk i ładny design, to myślę, że nikt nie będzie tutaj zawiedziony. Brak wspomnianej wcześniej opcji zmiany kolorów RGB jest raczej odczuciem, że czegoś brakuje, niżeli miałoby wpłynąć znacząco na ogólną ocenę urządzenia, bo pamiętajmy, że RGB to tylko w zasadzie dodatek. Jeśli zastanawiacie się, czy warto kupić prezentowany soundbar w tym segmencie cenowym, odpowiem bez wahania, że tak. Jeśli te materiały Ciebie interesują, kliknij oczywiście lajka i dzwoneczek, a ja się z Wami dziś żegnam. Cześć i do zobaczenia.